Hej, witajcie, jako że do GW został dodany nowy patch. Jest to Adventurous Box, powtórka patchu, że tak powiem, z 1 kwietnia, prima aprilisowego, dzięki czemu właśnie mamy znów powrót do świata Minecraftowego, w cudzysłowie. Event odbywa się tutaj w Ratasum, przy tym teleporcie. I jak widzicie, tutaj będzie taka pierdołka, przez którą wchodzimy do tego świata Minecraftowego, albo tak zwanego pikselozy z lat 80., czyli tych pierwszych gier. Ogólnie jest to właśnie taki hołd tym grom za to, że stworzyły to, co teraz mamy, że dzięki nim możemy właśnie grać na przykład Guild Warsa dwójeczkę. Tak to wygląda, jak widzicie, muzyka też świetna, dopasowująca się w klimat. Aby zacząć rozgrywkę, wchodzimy sobie tutaj, do tego miejsca. To jest świat pierwszy, tu jest świat drugi. A więc może przejdźmy do achievementów w tym momencie, a później pokażę wam, jak wyglądają te światy i jak szybko je przejść. A więc do achievementów. Lecimy sobie po kolei. Minor in 42. Musimy skończyć obojętnie jaką zonę w pierwszym świecie bez używania health pota czy też umierania. Tutaj mamy właśnie bez umierania. Tu mamy, żeby zagrać pierwszy, drugą i trzecią zonę w najłatwiejszym modzie. Tutaj, żeby je skończyć te zony. Tutaj musimy znaleźć wszystkie bąbelki w pierwszym zonie świata pierwszego. Tutaj musimy znaleźć wszystkie sekrety w pierwszym świecie. Ogólnie teraz opowiem wam o pierwszym świecie, bo są dwa światy, to jest ten pierwszy, o tak, i bo żebym się musiał powtarzać, że pierwszy świat, pierwszy zon. Czy wszystko teraz co mówię dotyczy pierwszego świata. Pierwszy świat, pierwszy zon, wiadomo. Tutaj musimy znaleźć wszystkie bąbelki w drugim zonie. Tu musimy znaleźć shortcut w drugim zonie. Tutaj musimy znaleźć wszystkie ukryte pokoje w drugim zonie. Tu musimy zebrać wszystkie bąbelki z wszystkich trzech światów.
Tutaj musimy znaleźć wszystkie ukryte właśnie pokoje w wszystkich trzech światach. Tu musimy znaleźć wszystkie bobelki w trzeciej zonie. Tutaj musimy znaleźć kolejne ukryte pokoje w zonie trzeciej. Tutaj musimy, to jest takie wyjątkowe właśnie dotyczące zony trzeciej, tam się znajdują kwiatki, na które jak nadepniemy na ich środek, to zamykają się i nas zabijają. I musimy tego unikać, jeżeli unikniemy wszystkich, zaliczymy ten achievement. Tutaj musimy zrobić wszystkie upgrade'y broni. Po drodze będą spotykane takie sklepiki, w których będzie można sobie zrobić upgrade'y broni. To podczas tego world trucka wam pokażę, jak to szybko się robi. I tutaj musimy wykonać to, jakby tak powiem, wykopań skarbów łopatą, którą też można zakupić w shop. Tu jest już wszystko dotyczy drugiego świata, a więc musimy skompletować wszystkie te achievementy są powtarzalne, praktycznie te same, że musimy znaleźć bąbelki w drugim świecie, że musimy ukończyć pierwszą i drugą planszę bez zginięcia i tym podobne. Bo opowiem wam tylko o tych, co się wyróżniają, więc tutaj jest te, co się wyróżniają, są wyjątkowe, powtarzają się. Pokonać dwóch asasinów w świecie drugim, zone drugi. To są takie mobki, które trzeba będzie po prostu zabijać. Tutaj porozmawiać z jakąś tam wróżką, która znajduje się w ukrytym boksie w trzecim świecie, w zonie pierwszej. I tutaj mamy drugi świat, zona trzecia, żeby nie zostać zamrożonym przez banana. I tu mamy... Właśnie nie wiem, o co w tym achievemencie chodzi, także sorki, ale nie wiem, co tutaj dokładnie będzie zrobione, więc wybaczcie, szukałem guida, nie mogę tego znaleźć nigdzie. I zrobiąc to wszystko, odblokowujemy sobie tą pierdołkę tutaj. Jak znajdziemy właśnie Jenny, to ona da nam jakieś instrukcje, za którymi będziemy musieli lecieć. I tutaj to już jest taka najtrudniejszy mod, dostępny właśnie dla pięcioosobowych grup. I to jest bardzo hardkorowy, gdzie od wszystkiego giniemy na hita, obojętnie co nas uderzy, giniemy na hita. Wtedy dopiero będziemy przechodzić te eventy, ale tym to zajmiemy się już na samym końcu. Na początku pokażę wam właśnie, jak przejść te wszystkie zony. A więc zacznijmy od pierwszej. Można to robić w grupie lub solo, jak to woli. W grupie zawsze można otworzyć więcej skrzynek, bo zbiera się takie klucze i tylko za pomocą, jeżeli mamy pięcioosobową grupę, tylko 5 osób może otworzyć właśnie taką skrzynkę. Teraz widzicie tutaj filmik wprowadzający, bla bla bla.
No i zaczyna się nasza historia w naszym pikselowym super mega świecie. Przypominam, że to jest świat pierwszy, zona pierwsza. Zon będzie 3. Każdy świat ma powiedzmy po 3 zony. Teraz pokażę wam najszybszy sposób przejścia tej zony. Tutaj macie pota, właśnie ten achievement dotyczył do tego, żeby nie używać tego pota, więc nie będziemy używać. Ten dotyczy, że mam nie zginąć, to mamy nasze życia. Te monety, które tutaj zbieracie, są do kontynuacji wykorzystywane, jak stracimy już te życie. No ale pierwszy zon jest w miarę łatwy, więc nie powinno być aż tak źle. Lecimy sobie tutaj szybciutko. Pokażę wam właśnie tutaj pierwszy ze sklepików, w którym to się kupuje te różne showere i inne ulepszacze broni do achievementu. Jak widzicie, tu na przykład mamy to właśnie do kopania skarbów. Jedno kosztuje 100 tych takich bubelków, czyli, Boże, bubelków, zapomniałem to okrągłe, bąbelków, o właśnie, bąbelków. I wtedy musimy wykonać takich wykopań stówkę, czyli musimy mieć jakieś 100 razy 100 tysiąc, tak? 10 tysięcy, sorry, bąbelków, żeby mieć po prostu zaliczone achievementa. No i tutaj mamy inne upgrade'y do broni, które właśnie się wykopuje. Takich shopików w każdym zonie jest po jeden, po dwa, w zależności od zona, żeby wykonać te właśnie achievementy, o których wcześniej wspomniałem. Ogólnie bąbelki dostajemy za zabijanie mobów, otwieranie skrzynek. Idzie tego trochę zebrać, pokonanie ostatniego bossa na przykład na danej mapie. Jeszcze troszkę zaraz będziemy. Ciach. Pierwszy jest bardzo prosty, więc to szybko poleci. Jednak radzę naprawdę wykonywać to w grupie, gdyż zawsze jest o wiele fajniej wykonywać to w grupie. Wtedy można zebrać o wiele więcej właśnie bąbelków. Ja tylko pokazuję po prostu takie najszybsze przejście z możliwych tego Adventure Boxa.
Jakbyście chcieli to po prostu solować, też można, też się da, żeby zaliczyć odpowiednią sobie ilość bąbelków na sam koniec, po pokonaniu, dajmy to jakiegoś tam bossa. Oj, zablokowało. No cóż. Lecimy sobie tutaj. To było z tej strony wejścia, obojętnie. Mniejsza o to, po prostu byle sobie wskoczyć na górę. I tutaj już mamy zaraz koniec pierwszej zony. Tutaj właśnie w tym momencie. I pokaże nam się taki zły gościu, wystarczy biegać dookoła i nawalać sobie patyczkiem naszym kochanym, żeby on nas nie trafił. Jak widzicie, on taki laser właśnie wywołuje, dzięki czemu on może nas ściągnąć nam dwa serduszka, ale tego wiadomo my nie chcemy, żeby to zrobił. No i tak wygląda właśnie końcówka pierwszej zony. Szybka, łatwa i przyjemna. Go, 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 Power Rangers. Jeszcze pokażę wam tylko nagrodę. Uratowaliśmy tutaj facetka. Dostajemy bąbelki. No i mamy zaliczone. Właśnie o, jak widzicie, pierwszą zonę. Teraz przenosi nas do drugiej. A więc lecimy. Zona drugie. Zona druga, sorry, drugie. O, tu macie te bąbelki, one sobie tak wiszą. Możecie je pozbierać na achievement, jeżeli będziecie potrzebowali. Teraz biegamy do tajemniczego, ciemnego lasu. Tu sobie pobiegniemy. Tak na szybkości. Ta muzyczka jest po prostu rozbrajająca. Nie powiem, że nie. No, lecimy, lecimy, lecimy. Go, go Power Rangers. Bierzemy sobie dwa bąbelki, a co nam tam szkodzi? Ech, ten kaszel. Dobra. Teraz jesteśmy sobie w tym miejscu.
Ciach. Oj. Czekajcie. Będę musiał to sobie tak. Ciach. Ciach. O właśnie, o to chodziło. Co mnie interesuje jakiś tam event na zewnątrz. No, jakiś błąd, bo to nie powinno się pokazać na tej mapie, no ale okej. Bywa. Dobra. Jesteśmy tu. Idziemy sobie tutaj. Po drzewkach. Byle jak najszybciej to załatwić. Mopkami musicie się przejmować, zanim one cokolwiek rzucą, to już was dawno w tym miejscu nie będzie. Na spokojnie. Można sobie to przejść. Albo przeskoczyć, jak to woli. Skaczemy tutaj, tutaj. Po drzeweczkach. W świecie małpek. A teraz zeskakujemy tu. Hop, siup. Jeden facet, 8 dup. Chciałoby się tak. Marzenia, ale cóż. Teraz skoczymy sobie tu. Ups, ups, ups. Nie. Tego zielonego radzę wam nie wpadać, bo to zabiera życie, więc a my życia nie chcemy tracić. Jesteśmy. Ja, zaraz kolejny zon będzie zaliczony. Jak widzicie, solowanie tego to jest w miarę proste. I tu już mamy skrzynkę skarbów. Ups. Właśnie teraz widzicie, dlaczego nie należy wpadać w zielone głupy. Bo to jednak troszkę boli. Może nie tak bardzo, ale jednak. Nie chcemy. W końcu każdy punkcik życia się nam przyda. Upsio. Dobra, i znów nawalamy. Do czasu, aż pokaże nam się ten nasz niedobry facecik. Tu jest trochę trudniej, bo musimy cały czas skakać, bo nie da się biec. Więc wybaczcie, że będziecie słyszeli klawiaturę, no ale spacja to niestety jest taki przycisk, który tak robi, że musicie wytrzymać tą chwilę spamu. Jak widzicie, trudne to nie jest.
Wszystko się da zrobić. Na solo. Dobra, tu sobie już skończymy. Hop, siup. Kolejna mapka zaliczona. Kolejny świat zaliczony. Bez utraty życia, bez zginięcia. Jest luz, spoko, zarąbiście. No i teraz przenosimy się do świata trzeciego za 26 sekund. No to zona trzecia. Tak, oj, oj. Nie ma to jak wpaść parę razy w to samo. No nic. Lecimy. Tu są właśnie te kwiatki, o których wspomniałem. Nie możecie depnąć w to miejsce, bo od razu kwiatek się zamyka, zabiera wam wszystkie trzy życia. No i niestety będziecie musieli korzystać z kontynuacji. Także starajcie się omijać te różowe pola, jeżeli nie chcecie zginąć. Ja będę się starał w miarę możliwości. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Więc lecimy. Szybko, szybko. Tu nie możecie deptać na tę zieloną glutaminiankę, ze względu takiego, że ona właśnie zabiera życie. A więc tak na spokojnym, powolutku sobie przejdziemy tutaj, tutaj. Ciach, ciach. Tu musimy tą małpkę zabić, chcemy czy nie chcemy. Ona stanowi przeszkodę, którą musimy pokonać. Lecimy tutaj, tak żeby to zrobić szybko. Jeżeli byśmy grali całą bliziutko, pięcioosobową grupą, znajduje się skrzynka do Kai właśnie. Ale to nas nie dotyczy, jako że my solujemy sobie to. Więc na spokojnie idziemy z miejsca na miejsce. Sobie poskaczemy troszkę, zgarniemy sobie bufka niewidzialności. O, jak fajny bufek, widzicie, przyda się. Dobry bufek to podstawa. Więc lecimy tu na końcóweczkę. Ciach, ciach, szybkie skakanie. No i lecimy dalej. Co dużo mówić.
Zabijamy sobie mobki. A co, w końcu możemy? Teraz szczerze powiem wam, pewnie to było gdzieś tu, no ale dobra. Mniejsza o to. My sobie zrobimy małe skrócioki, o ile się da. Chyba się nie da. O, to niedobrze, zginęliśmy. No ale odradzamy się w miejscu u góry, więc jest lepiej. Nawet szybsza metoda, powiem wam szczerze. Poświęćcie ten raz, a zobaczcie, o ile szybciej będziecie mogli pokonać. Tak byśmy musieli tutaj się wdrapywać na górę, a tak jesteśmy od razu, więc to jest w miarę... Nie mam do siebie więcej pytań. No dobra, zginęliśmy w tym miejscu, okej. Bywa. Zdarza się. Ale na spokojnie. Zaraz sobie przejdziemy dalej. O, do tego bufika. Tylko że teraz przydało się jedzonko. Mamy jedzonko, a więc tu bierzemy buff. Musimy go wziąć, gdyż tutaj musimy po prostu to przebiec jak najszybciej się da. A bez tego buffa na speeda, no, będzie to nas kosztowało za dużo. I jak widzicie, już jesteśmy na końcu trzeciego poziomu. Ciach. No i jesteśmy. Ostateczny boss. A więc ostatni boss, jak widzicie teraz, właśnie po pokonaniu zony trzeciej. Ogólnie taktyka polega na tym, że musimy podejść do kryształu, walnąć tutaj w niego i wtedy wydropi taki kawałek. Właściwie powinien wydropić, nie wiem czemu wydropił. O. Wydropi taki kawałek. Teraz musimy poczekać, aż on otworzy sobie paszczę. Zrobi to, co ma. O, otwieraj tą buźkę, otwieraj. I rzucić w niego, o, właśnie tak. Wtedy on dostanie stuna. My do niego podbiegamy, walimy go. I tak w kółko. No i dostałem. No i tak musimy właśnie sobie bić go powolutku, łykać potki. Aj, nie zdążyłem tym razem, jak widzicie. No, padłem, ale bywa. Tak powtarzamy, aż on zginie. No i tutaj już ostatni raz mi wychodzi tutaj rzucenie na tego bosika właśnie kamyczkiem. Więc poczekajmy, aż on otworzy paszczurkę.
No, raz, dwa, trzy. Dajesz, dajesz, misiu pysiu. Otwieraj to, co tam masz. Rzucamy. Podchodzimy. I wykończamy naszą kochaną żabkę. Kabum! Tu mam jakieś serduszko. Ale najpierw otworzymy cześcik. Dostajemy dwa wielkie bubelki i continue coin, czyli jeżeli zginiemy, stracimy 5 żyć. Dostaniemy po tej kontynuacji od nowa te 5 żyć naszych, więc na spokojnie. Interact. Dostaliśmy ekstra pasek życia. Super. Więc jest właśnie tak wygląda zaliczenie całego świata pierwszego. W następnym filmiku pokażę wam, jak wygląda świat drugi. No i może uda mi się ogarnąć wtedy ten trzeci. Najtrudniejszy świat Inter, gdzie trzeba robić w grupie. Jak widzicie, wszystko można solować. Nie jest tak trudne, jak się wydaje. Drugi świat już będzie trochę trudniejszy. Także trzymajcie się. Do zobaczenia i na razie.